Cześć, ja jestem TomseeS, witam was w kolejnym odcinku z For Life'a, a dzisiaj zaprezentuję wam pracę śmieciarek, także zapraszam do oglądania. Okej, także jak widzicie, jestem już pod bazą. E, śmieciarki są po prawej stronie od Fort Carson, także my już wchodzimy do biura. Ja już osobiście tutaj zarabiałem troszeczkę. E, I tak, mamy tutaj, jak widzicie, em, trzy rzeczy, trzech pracowników, <laughs> nie rzeczy. Mamy zatrudnienie, kooperacja i księgowa. I tak, praca polega na wywożeniu śmieci, na zbieraniu śmieci i wywożeniu ich. I tak, na początku idziemy sobie do Xaviera, przekazujemy dowód osobisty i mamy, jak widzicie, zlecenie na szkło. E, no i teraz tak, e, przyjmujemy sobie zlecenie. Ok. I za minutę będzie ciężarówka. Także ja na szybko tutaj jeszcze wam zaprezentuję. No tutaj mamy kooperację i możemy wybrać sobie gracza, z którym będziemy y, kooperację robić. E, ale no w sumie nas to nie będzie interesować, bo nie mam z kim teraz obecnie zrobić kooperacji, a księgowa no to tutaj wypłaty. E, dobra, mój numer już czeka, także ja sobie idę. Tutaj mamy wyjście na parking. Jak widzicie, jestem na parkingu, moja ciężarówka już czeka. Także lecimy. Ok. E, I jedziemy. I teraz tak, e, mamy kosze w San Fierro. Mm, nie mam pojęcia, czy są gdzieś indziej, bo jak testowałem tę pracę, to również w San Fierro były kosze. Ale teraz pozwolicie, że wam przyspieszę proces jazdy, żebyście też... Okej, dobra, ja już jestem po malutkim cięciu, dlatego że wjechał we mnie gość, musiałem się z nim rozprawić. Mm, ale tak, e, ja wam przyspieszę proces całej jazdy. Jedziemy do San Fierro, także miłego oglądania.
My sobie e, silnik wyłączamy i zaciągamy ręczny. Następnie podchodzimy do kosza ze szkłem. Tutaj mamy niebieski papier, szkło zielone, czarne odpady mieszane i plastik. Bierzemy szkło, bo na takie mam zlecenie. Klikamy lewy przycisk myszki i możemy chodzić z koszem. Następnie klikamy lewy, żeby tutaj no po prostu zapełnić śmieciarkę. Następnie oddala, oddaje nam ten kosz i klikamy lewy, odstawiamy i możemy dalej wywozić śmieci. Ale żebyście no w sumie się tak nie, nie nudzili tutaj, to ja po prostu zrobię cięcie i po prostu zobaczymy się, jak e, będę już wracał na bazę. Mm, I gdzieś w połowie drogi dopiero się zobaczymy, ze względu na to, że mm, też nie chcę przyspieszać tego, bo wiem, że dla niektórych to będzie nudno oglądanie takiego przyspieszenia. Także widzimy się po cięciu. Dobra, także ja już jestem po krótkim cięciu. W zasadzie dla mnie to było około dziesięciu minut. Zebrałem, jak widzicie, tonę i sześćdziesiąt dziewięć kilo. Mm, teraz jedziemy na bazę, już w sumie jestem na bazie i jedziemy do ważenia. Mm, tutaj mamy, jak widzicie, wagi i po prostu musimy zważyć naszą ciężarówkę. Mm, tutaj ważymy i czekamy. Fajne te dialogi są. Ok. I mamy wyładować przy składowisku. Także udajemy się do ciężarówki, włączamy wszystko. I w sumie nie wiem, po co ja się odwróciłem tą ciężarówką. I teraz stajemy przy krawędzi O H. I jak widzicie, wyrzucają nam się śmieci. To też fajnie wygląda. Opróżniliśmy ciężarówkę. Ok. I stawiamy ją teraz gdziekolwiek w sumie, znaczy nie gdziekolwiek, żeby nie blokować graczy. Idziemy do biura firmy. I tak, zatrudnienie, tutaj nie, nic nie trzeba, tutaj też nic. I tutaj mamy, jak widzicie, stan pojazdu, statystyki i możemy wypłatę w gotówce lub przelew na konto. Podpisujemy dokumenty, zakończ pracę.
Otrzymałem osiemset dwadzieścia trzy P L N-y oraz z tego co tam widziałem siedemnaście life pointsów, także w sumie to tyle z nowej pracy. E, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. E, oczywiście nie wiem, czy tutaj cena się zmienia za śmieci, ale kiedyś wyliczyłem, że około siedemdziesiąt, zero przecinek siedemdziesiąt pięć P L N się dostaje za jeden kilogram. Tak wyliczyłem przynajmniej. No i w sumie to tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Możecie zostawić tam słupka, nie obrażę się. Oczywiście, jeżeli chcecie więcej filmów z For Life'a, to tam piszcie komentarze. Em, no i w sumie to tyle. E, na pewno się pojawi seria też ze śmieciarek, moim zdaniem. Jeżeli byście chcieli, to piszcie komentarz, czy chcielibyście serię ze śmieciarek, gdzie wbijamy drugi level, który będzie. Ale fajnie też jakby dodali jakąś cenę za jeden kilogram, tak jak na kopalni mamy za, e, tonę dziesięć tysięcy około. E, to mogliby dodać, że za tonę na przykład dostaje się tysiąc, a raz siedemset, raz tysiąc dwieście. Także ja wam dziękuję za oglądanie i siemanko.